Cześć! Jeśli prowadzisz swoją stronę na WordPressie, warto zadbać o to, aby była ona aktualna. Aktualna pod względem dat, które tam się pojawiają. Jeśli piszesz artykuły w stylu 7 najlepszych narzędzi do email marketingu w 2026 roku, to gdy zmienia się data w kalendarzu, nastaje 2027 rok, warto, aby zaktualizować tę datę w tytule, w meta title, wszędzie tam, gdzie pojawiają się daty, warto stwarzać chociaż pozory, żeby użytkownik miał wrażenie, że obcuje z czymś aktualnym. Głupio byłoby pisać, jak zacząć bieganie w 2017 roku. Automatycznie, nawet jeśli ta treść się nie dezaktualizowała, użytkownik ma poczucie, że ma do czynienia ze starym tekstem. Dlatego ważne jest, aby aktualizować tego typu daty i dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić to hurtem, automatycznie, oszczędzając naprawdę sporą ilość czasu. Bo wiadomo, można post po poście w panelu WordPress przechodzić i aktualizować osobno każdy post. Tam, gdzie jest data na przykład 2026, można to zmieniać na 2027, ale to jest naprawdę katorżnicza praca. Wymaga dużych nakładów czasowych. Można to wszystko zautomatyzować. Jak zwykle na WordPressie pewnie jest do tego wtyczka, którą można to zrobić, ale jest też nieco bardziej techniczna metoda, mianowicie aktualizacja bazy danych MySQL. Aby to zrobić, potrzebujesz dostępu do panelu phpmyadmin i musisz tu mieć hasło i login, aby dostać się do bazy danych i móc nią zarządzać, edytować, tak aby właśnie jedną komendą, powiedzmy jednym wpisem do bazy danych zaktualizować właśnie daty w tytułach. W moim przypadku dzisiaj pokażę Ci też, jak tagi meta title zaktualizować, jeśli używasz wtyczki RankMath. I wszystko zrobisz to, tak jak mówię, automatycznie. Jeśli interesuje Cię ten temat, wcześniej zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału i przechodzimy do zadania. Pokażę Ci, jak to zaktualizować w bazie danych. Logujemy się do bazy MySQL naszej strony WordPress. Tutaj musimy wybrać odpowiednią bazę danych, tak żeby przypadkiem nie zmienić jakichś ustawień w innej bazie niezwiązanej z naszą stroną. Ważne jest tutaj, aby przejść do zakładki SQL, gdy wejdziemy do odpowiedniej bazy danych. I tutaj na początku sprawdzimy, czy w ogóle daty, no w tym wypadku 2025, bo zmieniamy na 2026, czy te daty w ogóle występują w tej bazie. Ja już wpiszę takie gotowe zapytanie. Tutaj będziemy korzystać z zapytania select Ja oczywiście w opisie filmu wkleję te wszystkie kody, które należy wykorzystać w bazie MySQL. W opisie tego filmu to wkleję. Klikamy wykonaj i sprawdzamy, czy takie wpisy istnieją. Widzimy już tutaj, że istnieją. Post title, jak dorobić do pensji w 2025 roku. Widzimy, że mamy trzy wpisy, w których znajduje się data 2025. Dlatego teraz już przystąpimy do zmiany tych dat. Zmiana będzie obejmować tytuły. Będzie obejmować tytuły wpisów, które mamy na blogu. I teraz jeszcze raz przechodzimy do zakładki SQL i teraz będziemy aktualizować. Korzystamy z zapytania update i tutaj 2025 zmieniamy na 2026. I tu już klikamy wykonaj. I teraz sprawdźmy jeszcze raz, czy teraz nam się zaktualizowały te daty w tytułach. Tu znowu skorzystamy z zapytania select, tylko będzie nas interesować 2026. Wykonaj. I faktycznie to już się pojawia, 2026. Widzę, że tutaj jakieś inne wpisy też miały w tytule datę 2026, więc udało nam się wykonać zmianę dat w tytułach. A teraz jeszcze pokażę, jak zmienić daty w tagach title, jeśli korzystasz z wtyczki RankMath. Teraz wykonam podobną operację. Tutaj będziemy dokonywać zmian we wtyczce RankMath, tutaj w tych wpisach w bazie MySQL, które dotyczą wtyczki RankMath. I wykonajmy taką operację zmiany tagów title z 2025 na 2026. I widzimy tutaj, że tylko w jednym tagu title tylko była data 2025. No ale jest to dla nas informacja, że udało się wykonać zmianę dat. Jak widzisz, odbywa się to tutaj błyskawicznie, oszczędzasz dużo czasu. Zadanie nie było wcale takie trudne. Każdy przy odrobinie ostrożności może sobie sam zaktualizować bazę danych MySQL. Jednak gorąco zachęcam, aby zanim to zrobisz, aby wykonać kopię zapasową bazy danych. Naprawdę czasem jeden niewielki błąd może wykrzaczyć całą stronę, a tego na pewno nie chcesz. Jeśli interesowało Cię to wideo, zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału. W tym roku będę tu regularnie publikował treści na temat pozycjonowania stron, content marketingu, AI i zarządzania stronami na WordPressie. Do zobaczenia w kolejnych wideo. Cześć!